Brakuje ci twojego pierwszego wina w Fortnite? Chcesz dowiedzieć się, jak wygrać gierkę w Fortnite? W większości przypadków. Dzisiaj ten film jest skierowany dla ciebie. Po pierwsze, wyszła nowa książka o jeżeli jesteś fanem Fortnite'a, albo lubisz czytać, albo w ogóle jesteś fanem Fortnite'a i lubisz czytać, albo chcesz mieć po prostu jakąś pamiątkę, to kup tam, yy, no, to kup tą książkę w Empikach, Smyku, kioskach ona występuje, kosztuje dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć i w momencie, w którym to oglądacie, książkę można już kupić, także zapraszam. Ja sam mam tutaj tą książkę i przeczytałem ją i zwróciła jedna rzecz moją uwagę. Czytałem sobie ją i w pewnym momencie widzę takie coś. Jak zawsze wygrywać po prostu, ok? To ja wam dzisiaj to pokażę. Po pierwsze, pamiętajcie o kupieniu tej książki w sklepach, których wam wymieniłem. Ona będzie dzisiaj przez cały odcinek w rogu ekranu. Zapraszam na Instagrama, Facebooka, bo tam też będę zdjęcia wrzucał razem z tą książką. Skoro temat książki, to mam ich... O Jezu, mam ich bardzo dużo, mam ich nawet cały karton jeszcze poza tym, co tutaj pokazuję. Więc jeżeli chcesz wygrać taką książkę, zostaw łapkę w górę, subskrypcję i napisz w komentarzu, dlaczego ty chcesz wygrać. A, i osoby, które wpiszą kod nolif, będą miały większe szanse, bo zapytam się kolego, masz kod nolif? On powie, nie mam. To nie wygrałeś niestety. Zapraszam cię teraz do oglądania mordeczko poradnika. Okej, ludziska, na początku musicie zobaczyć mapę i lecieć jak najdalej od miejsca, w którym leci bus. Tak jak na przykład tutaj albo tutaj. Tu i tu możemy z, sobie zlokalizować kulki, więc na przykład polećmy tutaj. Okej, możemy już wysiąść i wysiadamy sobie teraz, na przykład lecimy na kulkę, ludziska, na kulkę, na kulkę. Okej, jak teraz już jesteśmy na dole, to najważniejsze jest to, aby ludzie, y, którzy tutaj lecą, po prostu nie lecieli. Jeżeli ktoś leci, no to mamy przegwizdane, bierzemy kulkę i uciekamy, ale jeżeli nikt nie leci, zobaczmy. Nie, nikt nie leci, to możemy sobie wziąć, pozbierać skrzynki, bo tu mamy free skrzynki, mamy pierwszą skrzynkę, zobaczmy, co nam wyleci. O, jakiś syf. Zobaczmy drugą skrzynkę, o, są potki przynajmniej, gitara. I tutaj była trzecia skrzynka. No i to będzie nasz lód w takim razie teraz, więc sobie potki możemy jeszcze wypić. Pitu, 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 pitu. Dobra, teraz bierzemy kulkę ludziska, bo ta cała taktyka opiera się na kulce. Pamiętajcie, kulka jest mega O P, ma teraz sto pięćdziesiąt H P, kiedyś miała trzysta, została znerfiona z trzystu na dwieście, z dwustu na sto pięćdziesiąt. I strefę mamy bardzo daleko, tak? Więc y, jako że mamy kulojazd, nie przejmujemy się tym, bo dla nas to nie jest problem, bardzo szybko dojdziemy do strefy i nie idziemy do takich miast, jak tutaj jest ludziska. Odbijamy od tego miasta i szukamy pojedynczych domków, takich jak na przykład tutaj ten w tym lodowisku, co jest, nie? Okej, wchodzimy do pierwszego domku, pusto niestety, tu się respi skrzynka, ale nie trafiliśmy, wszystko zbieramy i idziemy. Okej, druga poboczna miejscówka i zobaczmy, co tutaj mamy. Mamy skrzynkę, e, potki, weźmiemy sobie, wiadomo, to jest ta nowa broń, ja też ją wezmę, nie wiem, nigdy z niej jeszcze nie strzelałem tak naprawdę. Dobra, i idziemy tutaj, tutaj też mamy skrzynkę, więc musimy, ludziska, patrzeć zawsze po pobocznych miejscówkach, okej? Dobra, druga, no i nic ciekawego. No to dobra, to spadamy stąd. Okej, kolejny poboczny domek, ale w ogóle z tego co widzę nie mamy farta do respienia się skrzynek. Tutaj nie ma skrzynki, a też często się respi. No i zbierzemy amunicję i spadamy stąd. O, trapik, może się przydać. Dobra, kolejny poboczny domek i pusto! I pusta! Dobra, wlecimy sobie w ten pier ludziska i zobaczymy, Czy tutaj jest lutowane? A widzę, że nie jest, bo już kałach stoi z amunicją, więc poszukajmy może jakiejś skrzynki, bo ten kałach nas nie interesuje za bardzo. A skrzynka jest, więc jeszcze tylko na chwilę wejdziemy na górę. Pozbieramy amunicję, bo to ważne. Przydaje się ta amunicja, chociaż i tak jej pewno nie wykorzystamy. Ale jak już można zbierać, to zbierajmy. No i kolejne potki. Dobra, mamy full potek, bo możemy mieć sześć, więc dobra, spadamy stąd. O dobra, widzę, że tutaj się coś znalazło. M K to podmienimy sobie za kałacha, bo moim zdaniem M K jest o wiele lepsza niż kałach. Jezu, nienawidzę chodzić na tym lodowisku, zawsze mnie to irytuje. E, e. No i dobra, jeszcze polutujemy sobie poboczne domki. E, a widzę, że zostało trzydzieści osób, więc już jesteśmy w top trzydzieści. To jest nawet spoko miejsce, ale my wiadomo, lecimy po wygraną. No i mamy kolejny poboczny domek, który możemy sobie wejść tak po chamsku po prostu. Zbieramy wszystkie drewniane meble, bo to jest cały, to jest darmowe są materiały. Dlatego właśnie ten domek nazywam Ammo House'em. Ty, zawsze tutaj tylko amunicja jest, ludziska, zawsze to tylko amunicja jest, nic więcej tutaj nie ma. Nie podoba mi się, dobra, tak jak powiedziałem, meble zabieramy, rozbiórka. Tutaj zapraszamy ekipy remontowe, nolif. Dobra, lecimy dalej. I tutaj czy coś ciekawego będzie? No nie. Lepiej zostać z tą nową bronią, bo jeszcze jej nie widziałem, więc spróbuję chociaż przetestować. Dobra, spadamy stąd. Zauważyłem, że jesteśmy blisko strefy, więc warto z tej górki się rozejrzeć, czy kogoś nie ma. Ja tutaj się rozejrzałem trochę wcześniej, nikogo nie widziałem, więc możemy iść. Pamiętajcie, że jeżeli strefa się zaczyna zmniejszać, to wszyscy biegną do kółka, więc bardzo duża szansa jest na to, że kogoś traficie, pomimo że jest dwadzieścia cztery, dwadzieścia cztery osoby, więc w ciągu dwóch minut prawdopodobnie ktoś tutaj przyjdzie, więc ja bym ustawił się w jakimś miejscu, które jest mniej ryzykowne, więc ja bym po prostu wziął kulę i spadał stąd. Dobra, Liska, byśmy mogli stanąć tutaj, bo też materiały są ważne, no nie? I sobie zacząć... O, shotgun. O, shotgun, ty patrz, cyk. Tak jak mówię, byśmy mogli stanąć tutaj i sobie sfarmić to drzewo, ale tak naprawdę nie opłaca nam się, bo jesteśmy odsłonięci, więc warto iść na miejsce, gdzie możemy sobie sfarmić za darmo y, takie na przykład drzewo i nie ryzykować, że w ogóle ktoś nas zniszczy. Jako że mamy kulkę, wystarczy zająć tutaj w tej strefie ten wysoki punkt na mapie, bo z tego co widzę nikogo tam nie ma. Tam też są drzewa, możemy sobie na spokojnie je wziąć. O dobra, widzę tam lód, ludziska, i teraz y, moglibyście się zastanawiać, czy jesteście greedy i idziecie po ten lód i w takiej sytuacji pójdziemy, ale ja obstawiam, że ktoś zacznie do mnie strzelać sto procent, bo zawsze takie luty się źle kończą, jak idziecie gdzieś, gdzie jest nielutowane. Dobra, wysiadamy. No tak jak mówiłem, zawsze tak jest, więc nie opłaca się, ludziska, nie bądźcie greedy, ja sobie wezmę i tak ten krzak, <laughs> nie bądźcie greedy, ale i tak tutaj czekam. Ja, ten koleś do nas idzie, ja sobie założę ten krzak, bo on amortyzuje jeden hit. Więc sobie weźmiemy apteczkę i spadajmy stąd. Więc nie chodźcie do takich miejsc. Mieliśmy... Też do mnie strzela, widzicie? Strzelił i krzak mi zbiło. Więc mówię, jak siedzieliście na górze, mieliście dobre miejsce, to trzeba było tam siedzieć. A teraz musimy spadać do strefy, także yy, lecimy do strefy. Wiecie co, skoro yy, to czerwone coś, gdzie się respią kulki, jest w strefie i to jest największy, najwyższy punkt, to tam byśmy się właśnie udali. Jako że mamy kulkę, to najwyższe punkty nie są nam straszne w ogóle. Zobaczymy tylko, czy ktoś jest. Tak na bezpiecznego musimy wejść. Ale...
Czekajcie. Nie, są skrzynki, więc tutaj nikogo nie ma. Ojeju, wiecie co jeszcze zrobimy? Zrobimy pułapkę, która była opisana. Zrobimy pułapkę, patrzcie, mamy dwie skrzynki tutaj. Jedną otworzymy, ale tylko jedną otworzymy i damy tu trapa, co? Dajemy trapa, dobra. Otwórzmy sobie jedną skrzynkę, bo dwie to i tak za dużo. I zostawmy sobie, o, zostawmy sobie tutaj, zam o, zamknijmy drzwi tylko jeszcze może. Tylko, widzicie, kuli nie mogę do środka włożyć, ale nie będziemy rozwalać nic, żeby się nie, nie wydawać, bo nie możemy tutaj kuli włożyć, więc po prostu i mo- moim zdaniem powinniśmy zamknąć drzwi i czekać. Może ktoś przyjdzie. <laughs> Więc czekamy. I tak jesteśmy w strefie, zostało trzynaście osób, także czekamy. Dobra, ludziska, strefa dochodzi, zobaczymy, gdzie będzie kolejna. Więc warto zobaczyć za chwileczkę. Mm. O, trafiło idealnie na nas, dobra, ej, super, dobra, to zostajemy tutaj, może ktoś się wali w naszego trapa i by było śmiesznie mega. Ej, jedzie chłop na tyrolce, ej, jedzie chłop... Cicho. Ta, jedzie na tyrolce, jedzie na tyrolce, ty. Skrzynkę zostawiliśmy w środku otwartą, wejdzie tutaj sto procent. Nie zabieraj kulki, wejdź. Aaaa! To było najłatwiejsze, kolego, to było najłatwiejsze na świecie. <laughs> Ale to są rzeczy w tej, w tej książce, ty musicie, musicie, musicie ją kupić. Ej, dobra, ludziska, zrobimy takie coś. Wywalimy tutaj nasze wszystkie rzeczy, tak w razie czego jakby ktoś tu przyszedł i zabierzemy stąd te rzeczy, żeby on, wiesz, bo mógł się spodziewać wtedy, że tutaj był trap, nie? Skoro tutaj leży taki lucik, więc my go wywalimy tutaj, żeby nikt się nie skapnął. To jest ryzykowna akcja, ale jak słyszymy, że obok nas nikogo nie ma, to możemy tak zrobić, bo przestawiajmy sobie wszystko i czekajmy dalej. Dobra, strefę mamy dalej, ludziska, więc ja bym zrobił tak, że po prostu tutaj przyniesiemy kulkę i zostaniemy tutaj do czasu, aż strefa nie przyjdzie, wiecie? Więc chodźcie po tą kulkę. Weźmiemy sobie, ja tutaj drugiego trapa postawiłem w międzyczasie, ale to chyba nic się z tym nie stanie. Po prostu sobie zawinimy kulkę, żeby nam nikt nie zawinął. W ogóle trzy osoby zostały, więc yy, dwóch kolesi się jeszcze musi yy, zacząć bić. I my wchodzimy na trzeciego. Najlepiej. Dobra, zaczynamy wyjeżdżać. W ogóle zobaczymy, co było w tej skrzynce, czy się koledze opłacało. No chyba kolego nie za bardzo. Zginąłeś po to, żeby zostać szarą memkę i potkę. Dobra, bierzemy tą kulkę, bo ona ma więcej wytrzymałości. O, właśnie koleś padł. Więc zostaliśmy jeden na jeden, to teraz sobie możemy na spokojnie, na szybko wyczaić, gdzie ten kolega jest, bo widzę, że z prawej i z lewej strony są zabudowania. Więc jak zostajecie w takiej sytuacji, to zobaczcie, zobaczcie sobie. E, widzę go z lewej strony, stawia luncha, widzicie? O, leci. Możemy wysiąść, spróbować go trafić. Dobra, nie wiem. Wiecie co? Yy, teraz tak. Dlaczego film nazywa się Jak zawsze wygrać? A, ano dlatego, że tym sposobem zawsze dojdziecie do drugiego miejsca, zawsze, więc jesteście w top trzy, także możecie czuć się jak wygrani. A zawsze niestety w każdej taktyce nadchodzi na samym końcu taki moment, że zostajecie właśnie jeden na jeden, tak jak ja tutaj, i możecie zrobić dwie rzeczy. Albo siedzieć, zbudować sobie bazę i siedzieć, albo kolesia dojeżdżać. Ja preferuję tą drugą opcję, dojeżdżanie, więc tutaj jest pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Musicie sobie spróbować ogarnąć, co wy bardziej wolicie. My sobie teraz spróbujemy go obejść jakby dookoła, na spokojnie. On nie wiem, czy to słyszy, czy nie. Chyba nie, patrzcie co on robi. Jak miał snajperkę, to jest easy kill. Ale wiecie co, damy mu szansę się jeszcze odegrać. Wy byście mogli tutaj mu dwa heady strzelić.
Ale my tak na spokojnie do niego podejdziemy. Sobie tutaj stawimy takie coś. Okej. Okej, dobra, koleś ma łuk, więc trzeba... Z tym łukiem trzeba ostrożnie, kolego, bo ten łuk jak nas trafi, to sto pięćdziesiąt H P dostajemy, a my mamy tylko sto pięćdziesiąt. Dobra, koleś nam zniszczył kulę, to jest nieważne, my sobie zabudujemy się. Też gram tak, żeby wam pokazać, jakbym był, jakbym trochę gorzej grał, bo tak naprawdę to już bym go zabił wcześniej i dojeżdżał, ale jak nie umiecie grać do końca, to zagram takim trochę sposobem na warzywniaka. O, znaczy ja wiem, że dużo osób potrafi lepiej grać ode mnie, ale ja zdaję sobie sprawę, że dużo osób też mi pisze, że nie ma ani jednej wygranej, więc no muszą gorzej grać, więc ja spróbuję tak zagrać, jakbym nie umiał dobrze grać. Chociaż i tak możecie mówić, że za dobrze. Dobra, zobaczmy, kolega jest nad nami. O, patrzcie, co on robi. Dziwna ta nowa broń. Dobra, spadamy stąd. Przejmiemy sobie teraz high ground ludziska, cyk, cyk. No i tak naprawdę jesteśmy nad kolesiem. Oddał nam tak naprawdę inicjatywę. Spadł se na dół, więc możemy czekać tylko na górze na jego ruch, ale ja tam nie jestem taki. Ja tam lubię... O, szybka edycja. Uuu, udało się wygrać. No, także... No i okej, jak widzieliście, wygraliśmy bardzo łatwo, więc odebraliśmy swoją parasolkę za pierwszego wina i mam nadzieję, że wy też to zrobicie, jeżeli nie macie żadnej wygranej, albo jeżeli macie, to że o wiele łatwiej teraz wygracie. Przysyłajcie swoje screeny, że wygraliście parasolkę na mojego Facebooka i coś wtedy zrobimy. No, do widzenia. Hmm, może ja sprzedam po prostu te gazetki. Yy, nieważne, nieważne.